Leżąc na oddziale udarowym, dostałem telefon z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. O takiej treści przede wszystkim, czy to L cztery, które moja żona wysłała, nawet nie wiedziałem, że wysłała moja żona L cztery tam, czy to L cztery w ogóle jest prawdziwe, czy gdzie ja, gdzie ja leżę, czy mogą mnie sprawdzić. L cztery było ze szpitala, słuchajcie. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że płaciłem wtedy jeszcze składkę zdrowotną. Płacicie składki zdrowotne? Płacicie. Super. Znaczy nie super, uważam, ale płaciłem wtedy składkę zdrowotną. I słuchajcie, pamiętam jak dziś, ta pani przez telefon z zusu, w sytuacji, kiedy ja leżałem niewidomy, bo jeszcze wtedy miałem utratę wzroku całkowitą, niewidomy, nie wiedząc, co się ze mną w ogóle dzieje i czy w ogóle przeżyję, powiedziała mi tak: wie pan co, dostanie pan zasiłek chorobowy w wysokości tysiąc trzysta złotych jako przedsiębiorca, ale ma pan do zapłacenia składkę zdrowotną piętnaście tysięcy, to niech pan zapłaci po prostu o tysiąc trzysta złotych mniej. Jak to usłyszałem, to stwierdziłem właśnie, że trzeba coś w życiu zmienić. Dzisiaj nie mamy żadnych składek zdrowotnych, nie mamy żadnych zusów, nie mamy żadnych głupich, niepotrzebnych podatków. Mamy strukturę holdingową, mamy kolejne spółki, wnuczki w tym momencie widzicie, i w nich też mamy pięćdziesiąt procent udziałów. A dlaczego? Bo pozostałe udziały w tych spółkach oddajemy inwestorom, zapraszamy ludzi do biznesu, nie pożyczamy od nikogo pieniędzy, pokazujemy projekty deweloperskie, jak one wyglądają, jak będą realizowane, jak, jakie będą miały zyski i zapraszamy do tych projektów osoby, które wchodzą jako wspólnicy. Zobaczcie, to są te właśnie wszystkie postacie na, na tym wykresie.